Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Michał Brożyński. Dzisiaj recenzja jednego z najbardziej nietuzinkowych laptopów na rynku, a więc Asus Zenbook Pro Duo 15 OLED. Serdecznie zapraszam do tego materiału. Asusa Zenbook Pro Duo 15 OLED charakteryzuje naprawdę wyjątkowy wygląd. Urządzenie jest duże, solidne, z aluminiową pokrywą i waży 2,34 kg. Tak, to zdecydowanie komputer do pracy w studio, w biurze, w domu, raczej okazjonalnie do pracy mobilnej. Zaraz po otwarciu pokrywy ujrzymy dwa ekrany. Pierwsza, główna matryca to OLEDowy ekran 15-calowy z jasnością 550 nitów, rozdzielczością 4K, który nas zachwyci przepięknymi kolorami. Ekran ten idealnie nadaje się do pracy z obrazem, bowiem odwzorowuje paletę DCI-P3 w 100%. Stosowana jest ona przede wszystkim w kinematografii, zatem montaż filmów z tym sprzętem jest na najwyższym poziomie. Oprócz tego jest obsługa HDR oraz ekran ten oferuje walidację Pantone, która jest gwarancją świetnego odwzorowania kolorów. Jak już zauważyliście, druga matryca znajduje się niżej, w miejscu, gdzie zwykle mamy klawiaturę. Ta klawiatura też się tutaj znajduje, ale właśnie już pod tym drugim ekranem. I ten właśnie panel nazywa się ScreenPad Plus i ma przekątną 14 cali, również prezentuje obraz wysokiej rozdzielczości 4K, ale nie jest to już matryca OLEDowa, tylko IPS, za to z bardzo dobrymi kątami widzenia. Ta matryca również obsługuje dotyk, zarówno palcem, jak i dedykowanym, dołączonym zresztą do tego komputera rysikiem, który rozpoznaje aż 4096 poziomów nacisku i wyposażony jest też w dodatkowy przycisk do wywoływania na przykład dodatkowego kontekstowego menu w czasie pracy. No dobrze, ale co wynika z tego, że mamy tutaj dwa ekrany w tym laptopie? Jak już wspominałem na początku, Asus Zenbook Pro Duo 15 OLED to komputer dla twórców. Dwa ekrany w jednym komputerze zwiększają więc możliwości twórcze. Po pierwsze, ScreenPad Plus ma teraz regulowane nachylenie, w związku z tym, kiedy podnosimy pokrywę komputera, on się delikatnie podnosi o kąt 9,5 stopnia, dzięki czemu stanowi, można powiedzieć, takie przedłużenie tej głównej matrycy powyżej. Po drugie, możemy na nim umieścić narzędzia aplikacji twórczych. Obecnie wspierane są przede wszystkim aplikacje z pakietu Adobe, takie jak Photoshop. Możemy więc na dolnym ekranie zmieniać pędzle oraz grubość kreski, a dzięki temu oszczędzamy miejsce na górnym panelu, gdzie na przykład obrabiamy jakieś zdjęcie. Po trzecie, na ScreenPada możemy przenieść dowolne okno. Na przykład film instruktażowy z YouTube'a. Na dolnym śledzimy wskazówki, a na górnym stosujemy je w aplikacji, z którą aktualnie pracujemy. Po czwarte, możemy na ScreenPadzie pisać ręcznie stylusem, a pismo odręczne zostaje zamienione na komputerowe. Byłem pod wrażeniem, jak dobrze moduł ten radził sobie z moim charakterem pisma. Można też tutaj grupować ulubione aplikacje i w określonym układzie wyświetlać je na większym ekranie. Co więcej, możemy tego ScreenPada w całości zamienić w bardzo duży gładzik, którym później nawigujemy po systemie Windows. Oczywiście ScreenPada Plus możemy również personalizować, a więc przełączać się pomiędzy motywem jasnym i ciemnym, zmienić tapetę, jasność ScreenPada Plus, a także zmienić na jego powierzchni położenie menu z przyciskami sterowania. Nasz taki typowy gładzik znajduje się zaraz przy klawiaturze z prawej strony, natomiast nie obsługuje się go dość komfortowo, trzeba troszeczkę do niego jednak przywyknąć. Natomiast fajne jest to, że na przykład można na nim wyświetlić Klawiaturę numeryczną, co się w niektórych aplikacjach również bardzo przydaje. Natomiast sama klawiatura pracuje rewelacyjnie, charakteryzuje ją twardy skok klawiszy 1,4 mm i pisze się na niej naprawdę bardzo dobrze. Polecam stosować do pisania przykładaną i znajdującą się również w zestawie z tym komputerem podkładkę, dzięki czemu możemy wygodniej oprzeć nadgarstki. No dobrze, a jak wygląda wyposażenie tego komputera? Bo mamy fajne rozwiązania związane z ekranem, no a co z wydajnością? No trudno, aby spotkała nas tutaj jakakolwiek niemiła niespodzianka. Asus Zenbook Pro Duo 15 OLED otrzymał ośmiordzeniowy procesor Intel Core i7 10. generacji, ma 32 GB pamięci operacyjnej RAM DDR4, jest 1 TB pamięci na pliki na dysku SSD oraz jest dedykowany układ graficzny Nvidia GeForce RTX 3070 z 8 GB pamięcią wideo. Jest też super szybko i naprawdę błyskawicznie, aczkolwiek muszę przyznać, że montując na DaVinci Resolve filmy nagrane w 8K do przebitek w recenzji Samsunga Galaxy S21 Ultra, tu gdzieś możecie zobaczyć kartę z tą recenzją, trochę jednak sprzęt ten przycinał. Wyrenderowanie całej recenzji trwającej 11,5 minuty nagranej w Full HD i 50 klatkach z przebitkami z filmów w jakości 8K i 4K zajęło mu 12 minut i 6 sekund. Uważam, że to jest naprawdę, naprawdę niezły wynik. Przyzwyczajony byłem do znacznie dłuższego renderingu, bo pracowałem kiedyś na troszeczkę słabszym sprzęcie, więc praca z tym urządzeniem była naprawdę niesamowicie przyjemna i bardzo efektywna. Nie ukrywam za to, że jakimś największym zawodem okazały się dla mnie peryferia. Okazuje się, że w sprzęcie dla twórców brakuje na przykład slotu na karty SD. Mamy tak naprawdę do dyspozycji dwa złącza Thunderbolt 3 z obsługą sygnału wideo. Jest wyjście HDMI pełne. Do tego mamy gniazdo audio mini jack 3,5 mm typu combo, więc możemy podłączyć albo mikrofon, albo słuchawki. Jest też jedno zwykłe USB i tak właściwie to wszystko. Jest jeszcze kamerka HD do rozmów wideo oraz podczerwień, która się sprawdza w ramach usługi Windows Hello, ale tak naprawdę nic więcej pod kątem specyfikacyjnym w tym sprzęcie nie znajdziemy. Asus Zenbook Pro Duo 15 OLED otrzymał również 92 Wh baterię oraz potężny 240 W zasilacz. Jak więc wygląda działanie na jednym ładowaniu w praktyce? W czasie dwugodzinnej lekcji angielskiego na Zoomie przy jasności 60% schodziło mi równe 50% baterii. Przy streamingu z YouTube'a konkursu Chopinowskiego od 100% rozładowywałem baterię w równe 4 godziny. Obejrzenie dwóch około jednogodzinnych odcinków serialu na Netflixie pochłaniało jakieś 30% baterii przy pełnej jasności. Tak, zdecydowanie nie jest to najmocniejszy koń, jeżeli chodzi o pracę na jednym ładowaniu, zwłaszcza że przy montażu ta bateria uciekała jeszcze szybciej. Oznacza to więc, że tak jak powiedziałem na początku, jest to sprzęt przede wszystkim studyjny, do pracy w biurze, ewentualnie w domu. Niekoniecznie będziemy zadowoleni z tej pracy gdzieś mobilnie, no z tego względu, że skoro mamy dwa potężne ekrany 4K, no to trudno, żeby bateria, zasilając tak duże Tak duże powierzchnie była w stanie przejechać dłużej na tym jednym ładowaniu. Myślę, że musimy po prostu to gdzieś wkalkulować, że mobilnie, ale okazjonalnie, natomiast przede wszystkim stacjonarnie praca z tym laptopem. Okej, myślę, że to wszystko. Ja nazywam się Michał Brożyński. Dziękuję Wam za spędzenie tego czasu ze mną, za obejrzenie tej recenzji. Zapraszam do obejrzenia moich innych filmów, do moich innych recenzji oraz do zostania na dłużej z kanałem. Dzięki serdeczne raz jeszcze za uwagę i do zobaczenia wkrótce w kolejnym filmie. Cześć!